I hate to turn up out of the blue uninvited, but I couldn't stay away. I couldn't fight it. I'd hope you'd seen my face, that you'd be reminded that for me it isn't over. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too. English melodies. Zwrot hate to do something użyjemy, kiedy robimy coś, ale tak naprawdę nie chcielibyśmy tego robić. Przykład: I hate to say it, but I don't believe their marriage will last. Nie cierpię tego, że to mówię, ale nie sądzę, żeby ich małżeństwo przetrwało. A Adele śpiewa: I hate to turn up out of the blue. To turn up, pojawić się out of the blue, znienacka, czyli nie podoba mi się to, że się pojawiam tak znienacka. Jeszcze do tego niezaproszona, uninvited. But I couldn't stay away. Nie mogłam się trzymać z daleka. No i dalej śpiewa. Never mind. Zapomnij. I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you. Życzę ci wszystkiego, co najlepsze. And I wish nothing but the best for all of you.